Hej, tu Iwona Kuziora z kanału Ivoadventures, Zrób to sam Dom i Ogród. Dzisiaj odcinek w domu, a dokładnie w łazience. To pierwszy raz, kiedy zobaczycie, jak wygląda łazienka i powiem Wam, na jakim etapie jestem z jej remontem. W tym filmie również, czego nie polecam, co polecam, co zrobiłam tu bardzo dobrze, a co niestety nie wyszło. Dowiecie się też, co tu będzie niedługo w tym miejscu i na ścianach, więc subskrybujecie w tym momencie, komentujecie i zostajecie ze mną. Od początku marzyłam o tym, żeby mieć łazienkę w stylu nowojorskim, stąd właśnie te biało-czarne kafelki. To sprawia, że łazienka ma nowojorski klimat i ponadczasową formę. Przede wszystkim wygląda to dokładnie tak, jak sobie wymarzyłam. Są to znowu najtańsze kafelki, jakie znalazłam. Zwykłe, białe, one mają 15 cm na 15 cm i to są dokładnie te kafelki, które leżą u mnie w kuchni. Ale zwróćcie uwagę na te detale. Tutaj jest grafitowa fuga i płytki są ułożone na zakładkę, czyli nie są ułożone, że jedna druga i pod spodem jedna druga, tak jak mam w kuchni, tylko po prostu prawo, lewo, jak cegły. To wygląda cudnie, do tego tu jest grafitowa fuga, a w kuchni beżowa i to powoduje, że to wygląda zupełnie, zupełnie inaczej, mimo że są tak same płytki. Brakuje tu jeszcze tylko dekoru, takiego czarnego paseczka. Już widziałam, że są też takie naklejki. Paseczka, który umieściłabym na przykład tutaj przy tej ala lamperii, czarny dekor w tym miejscu. Najlepiej jakby był wypukły, może półokrągły, może płaski, ale to dodałoby jeszcze bardziej nowojorskiego charakteru. Podłoga, jak widzicie, jest ciemna. To takie udawane drewno, ale to dalej są płytki, więc bardzo fajnie sprawdzają się w łazience i dają taki przytulny klimat łazience, która wyżej jest już biała, chłodna i bardziej elegancka. Tutaj jest prysznic. Prysznic jest bardzo fajny, bardzo duży. Zrobiłam taki właśnie krawężnik z płytkowanym całym spodem. Powiększyłam to do granic możliwości, bo stwierdziłam, że jeśli jest miejsce, to tak zrobię, ale pojawił się pewien problem.
Nie mogłam znaleźć takiej kabiny. Wobec tego na razie ratuję się drążkiem rozporowym i taką kotarką, dopóki nie będę miała kabiny. Bardzo długo szukałam kabiny, która będzie dobra w moich wymiarach, czyli w wymiarze tej długości i tej głębokości. Udało mi się na szczęście znaleźć kabinę na miarę, która pewnie w następnych odcinkach już będzie w tej łazience, więc koniecznie musicie subskrybować ten kanał, żeby zobaczyć, jak tutaj wstawię piękną kabinę. Jak jesteśmy w prysznicu, to od razu pokażę Wam przepiękną baterię, którą upolowałam na targu staroci w Sandomierzu. Zaraz Wam powiem, jakie są jej zalety, a jakie wady, bo znalazłam tutaj dwie małe wady. Tak czy inaczej wygląda pięknie, była nowa. Do tego upolowałam taki piękny kran do umywalki, który jest dokładnie w tym samym kolorze. Pięknie się komponuje i za chwilkę Wam opowiem historię tej umywalki i tego wspaniałego mebla. Wracając do tej pięknej baterii, to już Wam mówię, jakie są wady, jakie są zalety. Jest pewna ciekawostka, że <laughs> często się kąpię ze śrubokrętem.
What?
Ale tak naprawdę nie w ręku, tylko mam tutaj schowany w szufladce, bo ma ta bateria dwie wady. Pierwsza z nich, która nie wymaga śrubokręta, to ta wajcha. Ona ładnie chodzi, ale słuchajcie, tutaj ona podczas kąpieli się odkręca i często, jak już któryś raz z kolei używam tej baterii, to muszę ją po prostu dokręcać, więc doradźcie, wpuścić tam kleju, czy macie sposoby na to inne, ale zastanawiam się nad tym, czy po prostu tego nie zakleić, żeby to się w końcu trzymało. I wydaje mi się, że to nie jest jakiś problem, że ktoś tego używał, bo ja to kupiłam na giełdzie staroci jako nowe, nieodpakowane, więc tego nikt nie używał. Czy macie takie baterie i czy na przykład, nie wiem, to się zdarza w tych modelach? Druga wada, która wymaga już śrubokręta, to wada tego uchwytu na słuchawkę. I zobaczcie, korzystamy, korzystamy, ruszamy tym góra-dół, wiadomo, wieszamy i tak dalej. I w którymś momencie, to się dzieje, no średnio 2 razy w miesiącu to robię, w którymś momencie po prostu, to odłożę na chwilkę, ten uchwyt się tak rozregulowuje, że po prostu ja wieszam słuchawkę, a ona spada. Ja wieszam, a ona spada. I tu jest potrzebny śrubokręt. Zaglądamy z tej strony. Wtedy muszę śrubokręt wyciągnąć z szuflady, przed kąpielą obadać, czy to się rusza, czy nie rusza i dokręcić tą śrubkę, żeby było po prostu dokręcone i żeby mogła słuchawka sobie w każdym położeniu tutaj wisieć. Jeśli mnie znacie, to wiecie, że nie jestem osobą, która narzeka na cokolwiek, ale chcę Wam to powiedzieć, bo jeżeli ta bateria była nowa, to być może te dwa mankamenty to jakieś błędy fabryczne i po prostu zwróćcie na to uwagę. Ja oczywiście uwielbiam tę baterię, nie będę jej zmieniać pomimo tych malutkich dwóch wad. Dlaczego lubię tę baterię? Ma trzy funkcje. Słuchawkę, Deszczownicę, którą też mogę regulować prawo, lewo i w tą stronę, i w tą stronę oraz najfajniejsze, czyli kranik. Mogę sobie tutaj lać wodę do tego brodzika, do jakiegoś wiaderka, gdzie potrzebuję, to sobie z kranika też korzystam. Teraz umywalka. Najpierw powiem Wam o baterii, która jest z kompletu również z targu staroci w Sandomierzu i ona nie ma wad. Potem jest umywalka, o której za chwilkę. Tutaj budowlaniec zapomniał wysylikonować, ale zrobię sobie to najwyżej sama. No i ta piękna szafka. Szafka, którą kiedyś nazywałam mównicą, bo była jeszcze na podniesionych nóżkach i jak się stanęło z tyłu, to można by było wygłaszać kazania. Tak mi się kojarzyła ta szafka. Szafka jest, słuchajcie, obniżona, bo była sporo wyższa. Obcięłam jej takie wielkie, okrągłe nóżki, co spowodowało, że ona się troszkę zniżyła i teraz jest na idealnej wysokości, żeby była moją szafką pod umywalkę. Teraz fun fact. Jak zrobiliśmy szufladę, która w zasadzie przeszkadza, no bo tutaj ta bateria musi mieć jakiś spód. I uwaga, tak zostało to wymyślone, że po prostu o hyc, szuflada została ucięta w tym miejscu, przesunięta deseczka, więc mam tutaj takie podręczne rzeczy, w tym właśnie śrubokręcik i szuflada sobie normalnie działa, można z niej korzystać. Zatem to była normalna szafka, którą po prostu ja przerobiłam na szafkę pod umywalkę, zaznaczyłam budowlańcowi kółeczko, które odrysowałam od tej dziurki, żeby wycelował w to miejsce. Umywalka stoi, jest przewiercona dziura, wyciągnięta część szuflady, wszystko pięknie działa, więc jest cudnie. Jeszcze to raz będę impregnowała czymś wodoodpornym i myślę, że tutaj też użyję tego lakieru okrętowego, który polecaliście mi do blatów w kuchni. Teraz będzie o lustrze, ale może Was zastanawiać widok tej rozpaczliwie <laughs> płaczącej paprotki, o której historii Wam za chwilę opowiem, bo jest bardzo ciekawa. Przejdźmy do lustra. Jeśli obserwujecie mnie na Instagramie lub na innych social mediach, to wiecie, że tutaj było takie półokrągłe, drewniane lustro, też z targów staroci. Ale wyhaczyłam super okazję w sklepie budowlanym. Była na przecenie taka szafeczka już skręcona, więc oczywiście ją wzięłam. Dlaczego? Kocham szafki lustrzane, kojarzą mi się z Ameryką. W Ameryce to oczywiście wiecie, byłaby dużo większa, pewnie jakieś miałaby krzywe tutaj jeszcze półeczki, miałaby pewnie światełka, ale ta w zupełności mnie satysfakcjonuje, więc wymieniłam moje lustro z targu staroci na przecenioną szafeczkę z lusterek. Ona oczywiście też powiększa przestrzeń. Pięknie jest wykończona po bokach, bo też ma takie, to nie jest szkło, ale to jest takie metaliczne coś, co odbija. Bardzo łatwo się ją czyści, generalnie nie widzę żadnego problemu w używaniu jej. Dodatkowo, uwaga, otworzę to i zobaczycie, ile rzeczy tutaj zmieściłam. Otwieramy szafkę i sprawdzimy, ile się tu rzeczy zmieściło.
Proszę bardzo, nie patrzcie za bardzo na bałagan, ale mam tutaj najpotrzebniejsze rzeczy. Do mycia i czyszczenia zębów, do malowania, tutaj mam różne paletki, perfumki, bla bla bla, tutaj tak samo, tutaj mam szczotkę do mycia włosów, tutaj mam antyperspirant, moje ulubione dwa szampony, płynny i w kostce, uwielbiam go, moje kremiki na co dzień i jeszcze tu mam witaminki. Wracając do rośliny, którą tu widzicie i która przeszła straszne katusze, to roślina, którą przyniosłam w całkiem niezłym stanie, chociaż paprotki nie lubią zimy. Ale słuchajcie, ja tutaj ją włożyłam do wanny, żeby ją nawodnić, żeby sobie odżyła, a Basia po prostu po niej hula, gryzie ją. Dajcie znać, czy macie taki problem z kotkami? Jeśli wasze kotki też tak zjadają paprotkę, to bardzo proszę o jakieś porady. Czy tę paprotkę da się jeszcze uratować? Czy się nie da uratować? Wyciągnę ją stąd niedługo. Zaraz Wam opowiem o wannie, którą kupiłam za 250 zł z transportem. Ale dla mnie najważniejsze w tej łazience jest to, że jest tu okno i mogę dać tu dużo, dużo kwiatków. Tutaj na razie stoją na oknie, ale docelowo w tym kącie chciałabym umieścić jakieś fajne półeczki, może o tutaj, może wyżej, może jakieś wiszące takie uchwyty, na których będą rośliny, bo jest tu całkiem duże okno, bardzo fajna wilgotność i myślę, że kwiatki będą miały tu super. Ściany są teraz białe, ale nie będą białe. Będą miały przepiękne, jeszcze nie powiem co, na pewno na pudrowo-różowym tle, co tutaj dokona totalnej metamorfozy tej łazienki, więc też musicie mnie obserwować, bo w kolejnych odcinkach będę Wam pokazywała kolejne etapy. Teraz czas na sprzęt. Jest tutaj dość duży boiler, który miał działać na Wi-Fi, nie działa na Wi-Fi, jeszcze nie jest włączony, więc ma na razie 22 stopnie, ale jest bardzo fajny, bo bardzo szybko się nagrzewa, więc to są jego zalety. Jest tutaj boiler, który też jest bardzo fajny w kształcie, bo zobaczcie, dość płaski. I mieści on 80 litrów, więc na prysznic w zupełności wystarcza. Oczywiście na tę wannę nie wystarcza, bo już to <laughs> testowałam, ale na kąpiel pod prysznicem bez problemu wystarczy. No i tutaj mamy mój grzejnik, który też upolowałam na targu staroci w Sandomierzu. To jest nowy grzejnik, który bardzo fajnie działa. I ten grzejnik działa na podczerwień i nie podgrzewa powietrza, tylko podgrzewa to, na co pada. Dosłownie tak jak słońce. Więc stoję sobie tutaj, a jak włączę ten grzejnik, to w momencie od tej strony pada na mnie ciepło, tak jakby mnie ogrzewało słoneczko. I na początku myślałam, że on nie działa, bo coś nie wiedziałam za bardzo, nie zamontowaliśmy go, on tam wskazywał inne jakieś dziwne, dziwne warianty, ale teraz już wiem, że naprawdę bardzo dobrze działa, jest godny polecenia, no i jest bardzo ładny, płaski, nie widać go w zasadzie na tej ścianie. W zasadzie mogłabym go też umieścić w pionie, w poziomie. Myślałam też o umieszczeniu go na początku na suficie, Ale na sufit też mam plan, więc ostatecznie wylądował tutaj. I na taką łazienkę parę metrów, nie wiem ile tu jest, myślę, że z 2 metry na 3,5 maksymalnie w zupełności wystarcza. Teraz historia tej przepięknej wanny. Kupiłam ją na OLX-ie. Tutaj już widać, że podczas nagrywania był tu kotek, nawet nie wiem kiedy dosłownie, może Wy go widzieliście gdzieś na nagraniu. To wanna, którą znalazłam na OLX-ie. Takie wanny wiem, że kosztują około 3000, 4000, przeróżnie. Ja znalazłam ją za 300 zł, utargowałam na 250, a potem się okazało, że człowiek, który to sprzedawał, jechał akurat gdzieś tam busem z kumplem przez tą miejscowość, do której ja potrzebowałam dostarczyć wannę i mi ją po prostu przywiózł. Wanna miała mikrowadę, która mi osobiście kompletnie nie przeszkadza. Na dnie tej wanny, tego nawet nie zobaczycie, są takie dosłownie kilka takich ala wypustek. O, tutaj je troszeczkę widać. One kompletnie nie wpływają na, według mnie, żadną funkcję wanny, którą wanna pełni, więc ja jestem bardzo zadowolona z tej wanny i polecam Wam szukanie takich rzeczy z drugiej ręki, bo zobaczcie, kilka tysięcy zaoszczędzone i jeszcze bardzo fajnie mi się trafiło, że ktoś akurat mi to dostarczył. Bo wiecie, jak to z zakupami. Czasami ktoś kupuje, coś mu nie pasuje, nie ma czasu, żeby to oddać, zwrócić, wystawia na OLX-a po prostu, żeby się tego pozbyć, a ktoś może skorzystać i wziąć taki właśnie mebel łazienkowy w takiej cence. W trzecim kącie łazienki oczywiście jest toaleta. Nie decydowałam się na zabudowaną, bo tutaj były różne właśnie roszady z tym związane. Toaleta najpierw miała być w tym kąciku, ale okazało się, że ściana, która tutaj jest do drzwi, jest za krótka, więc przerzuciliśmy tę toaletę na ścianę, która jest dłuższa. W tym momencie jest w tym miejscu. Mam piękną drewnianą deskę, bardzo mi się podoba, bo pasuje do tego mojego pięknego mebelka i podłogi. I czwarty kąt, na razie jest to stolik ze świeczuszkami i tutaj jest taki klimacik roślinny, więc do kąpieli bardzo fajny, ale docelowo tutaj chciałabym wstawić coś jakby szafę, szafkę, może do samej góry, coś jak ta szafka lustrzana, tylko po prostu drewniane, niezbyt głębokie, niezbyt płytkie, żebym wrzuciła tam wszystkie ręczniki, jakieś tam piżamki, jakieś tam na dole może chemię, więc takiego czegoś będę szukać. Jak znajdę, to przerobię, jak nie znajdę, to zamówię, zobaczymy. Ja, słuchajcie, w mojej historii wynajmowałam kilkanaście mieszkań, może nawet kilkadziesiąt, licząc też te wyjazdowe. Miałam kilka awarii w różnych mieszkaniach związanych z toaletą podtynkową, więc ja dla bezpieczeństwa zainstalowałam takie klasyczne rozwiązanie. Jak widzicie, na lustrze jest jeszcze jedna przepiękna roślinka, która tutaj leci na dół. Potem jak ona urośnie, to gdzieś ją tam na górze przewinę, będzie pięknie wyglądało. Ja chcę mieć tutaj bardzo dużo roślin, to mi się bardzo dobrze kojarzy. Jak widzicie, część rzeczy jest gotowa, część rzeczy jest do dokończenia, na przykład ta żaróweczka jest do dokończenia, coś jeszcze na to wymyślę. Na razie w takim razie Wam dziękuję za oglądanie Serdecznie Was proszę o subskrybowanie mojego kanału i komentowanie. Komentowanie, aktywność i subskrypcje są dla twórców bardzo ważne. Powoli gasną światła, więc muszę kończyć, jeszcze zdążę na kawkę, więc ja to nagrałam. Wam dziękuję za oglądanie, zachęcam do subskrybowania kanału, bo z serii remontuję i urządzam będzie jeszcze dużo filmów, a jeszcze robię wersję ogród, więc tu będą przeróżne, piękne filmy. Jeśli jesteście ciekawi innych pomieszczeń, to w poprzednich filmach pokazywałam kuchnię kaflową w naszej żółtej kuchni oraz całą konstrukcję mebli żółtych, które przerabiałam też z OLX-a do mojej kuchni, więc oglądajcie wszystkie filmy z tej serii, a ja już szykuję kolejne. Dziękuję bardzo za oglądanie i w tym momencie kurtyna. Bye!